Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Top Style. Dzisiejszymi gośćmi są wspaniałe kobiety z Essen. Są inicjatorkami spotkań z jogą. Ania prowadzi zajęcia z jogi. Mieszkasz od sześciu lat w Niemczech z mężem. Jesteś również babcią, tak jak napisałaś, babcią, mamą. Proszę powiedz nam o sobie.
Tak, ja mieszkam już od sześciu lat, tak jak powiedziałaś, w Niemczech, to nie jest za dużo, ale jakoś od dwudziestu lat już jestem związana z jogą i też w Polsce dużo ćwiczyłam też jogę. Od w sumie dwóch lat jestem po kursie nauczycielskim, który skończyłam też w Polsce i jakby zawsze było, jakby moją drogą było to, że właśnie, żeby tą jogę tak podawać też, nie tylko dla, dla siebie, ale też dla innych. No i tak jakoś się tak złożyło, że, że mi się to udało w końcu, chociaż miałam perypetie różne, że mnie tam zatrzymywało w pewnym momencie. No i tak um, sam jakby się zrobiła ta grupa jogowa tutaj w Polsce, znaczy tutaj ta polska grupa jogowa w Niemczech, y, którą ja uczę po, po polsku jogi, y, uczę jogi kundalini, bo tak jak zawsze joga kundalini to jest taka specyficzna może dosyć joga, jest bardzo nakierowana bardziej na pracę ze świadomością, tak?
Może nam powiedz, co to jest właśnie.
Mówi się, że to, co norm-, w zwykłej jodze, takiej klasycznej, osiągasz w ciągu dwudziestu lat, to w ciągu jogi, jak praktykujesz jogę kundalini, to w ciągu roku zrobisz. Więc to jest bardzo szybki, energetyczna, bardzo też praca z energią, czyli tak jakby z tym naszym przepływem ciała i łączy się też z ciałem, z, też z umysłem, bo jest dużo jest pracy na umyśle jakby. Ale też, no też tak mówiąc, łączymy się też z tym swoim wnętrzem, tak, bardzo dużo, więc jakby to jest też tak trochę taki modny trend teraz. Więc ta świadomość jest podwyższona przez to i my możemy bardziej jakby zwracać uwagę, co robimy, co nam nie służy już i to jakby może przetransformować w sensie, że zamieniamy na jakieś dobre, sprzyjające nam czynniki, tak, te, te rzeczy, które robimy i które nam służą, a które nam nie służą właśnie, które możemy to po prostu zamieniać tak jakby, nie?
Nie służą, które są...
To jest też taka praca właśnie z umysłem związana. Poza tym jestem jogą, jogą też hormonalną się zajmuję. Ona też jest taka <laughs> bardziej z energią, ale bardziej pracuje z gruczołami dokrewnymi, jest bardziej taka nakierowana też jakby, ja bym to tak nazwała, że to jest takie wszystko ogólne, a to czym ja się zajmuję, te, te dwa rodzaje jogi, to jest takie jakby strzelenie do tarczy prosto w dziesiątkę, czyli że masz szybszy efekt, tak? No oczywiście nie każdy będzie na to gotowy, bo to też jest bardzo, mówię, bardzo silna praca i no czasami właśnie ta droga musi być dla kogoś dłuższa, także trzeba sobie też dać czas na to. Ale ja, co ja, za co ja lubię, kocham jogę kundalini, za to, że nie ma takiego też jakby obowiązku, czy na przykład jak asztanga ma coś takiego, że musi być to ćwiczenie dokładnie wykonane, bardzo się daje nacisk na tą pozycję, tak, że ona ma być idealna. A tutaj jest tak, że bardziej pracujesz na tym, żeby ta głowa najpierw, umysł sobie zwizualizował na przykład tą pozycję czasami i później mówi się, że można po prostu to wykonać jakby, tak? Więc jak czegoś nie potrafisz wykonać, to możesz po prostu o tym myśleć, że to wykonujesz i to też będzie działać. To jest też takie troszkę może <laughs> nie, to co ja mówię, może być takie trochę czary-mary, ale to tak działa. Po prostu dużo jest badań teraz o tym, jak badają umysł, to naprawdę dużo się zgadza z tym, co joga mówi już bardzo, bardzo dawno. No ale niektórzy potrzebują tych potwierdzeń naukowych, tak, a niektórzy nie, prawda? I o, to jest właśnie o to chodzi. Więc joga hormonalna, na hormonach, bardzo dobra dla kobiet, tak, wszelkie menopauzy, jak mamy jakieś takie, czy nie możemy zajść w ciążę na przykład, tak, no to jest też super. Poza tym, no tak od, po trzydziestym piątym roku życia w sumie to każda kobieta powinna już tą jogę ćwiczyć, bo spadek jest estrogenów i oczywiście to się nakłada na to, że mamy słabsze włosy, paznokcie i też skóra nam się starzeje, to wszystko od estrogenów jest, jakby zależy. Mężczyźni też mogą ćwiczyć, bo oni też mają swoją mm, andropauzę, <laughs> ale nie wszyscy się do tego przyznają, ale mają, mogą bardzo dobrze pracować na, na tarczycy i tutaj jest właśnie rola tarczycy u mężczyzn bardziej, tak, że jeśli chodzi o andropauzę, to też się bardzo dobrze łączy. W ogóle no, uważam, że hormony to jest niesamowita rzecz. Tam też można dużo jakby sobie naprawić rzeczy. Więc ja bardzo polecam te dwie, jeśli ktoś jest gotowy na to, to bardzo to polecam.
No i tyle.
Y, Aniu, jakie są em, początki dla osób początkujących?
<laughs> Mhm.
Co mogłabyś doradzić?
Mhm. Hmm. To, co na przykład ja podaję tutaj w, z Martą, w, w, Mar- dzięki Marcie w Piaście, tak, więc ja myślę, że to, co ja właśnie robię w Piaście, to są takie właśnie początki.
Tak, do Marty zaraz wrócimy, tak.
Bo to, co ja robię na prywatnych zajęciach, takich z moją małą grupą, którą mam tutaj i albo na takich zajęciach indywidualnych, czasami online z kimś, no to już taka jest konkretna praca. Jak ktoś wie, y, y, jaki ma na przykład problem i chce nakierować się na coś, no to możemy się skupić tylko na tym, na przykład, na, że ma problem na przykład z tarczycą, tak? Jak powiedziałam, to jest też czakra gardła, więc w taki sposób, że nie możemy siebie wyrazić tak, jakbyśmy chcieli, tak? Nie możemy zaistnieć na przykład, tak? To jest właśnie tutaj, ta, to tutaj właśnie możemy nad tym się skupić, tak? I wtedy faktycznie pracujemy konkretnie. Ale myślę, że początek to takie właśnie jak w Piaście jest taka joga, właśnie ja podaję ją tak trochę bardziej y, spokojnie. To jest jak najbardziej wskazana, nie? Że, że tam jest fajnie na początek sobie wziąć. Przede wszystkim to, co ja zawsze mówię, dać sobie czas i taki, żeby się nie...
Cierpliwość?
Cierpliwość też, ale żeby tak nie naciskać na siebie, tak?
Mhm, tak.
Że to musi być już dobrze zrobione.
Mhm.
Przede wszystkim nie porównywać się też z innymi, tak?
Bo to jest, tak, to jest ważne.
Że ktoś coś umie zrobić, no to niestety, no to y, nasze ciało ma ograniczenia swoje i każdy ma inną budowę i tak naprawdę to, że ktoś tam umie się wygiąć, ten taki typ przysłowiowy precel, co widzimy na przykład na Instagramach, y, czy na Instagramie, czy na Facebooku, tak?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
To wszystko jest takie ładne, kolorowe, wszyscy są tacy wysportowani.
Mhm. Tak, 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 tak.
To tak naprawdę to tak nie wygląda i to jest bardzo szkodliwe, uważam, dla ludzi, bo tak naprawdę to, to każdy ma tam swoje ograniczenia.
Mhm.
Ja też mam i pewnych rzeczy na przykład nie zrobię, tak?
Oczywiście, tak. Mhm.
I to jest całkiem normalne i żeby sobie pozwolić na to, że ja mam jakieś ograniczenia, to jest okej.
Mhm. Tak. Mhm.
Możemy nad tym pracować, tak? Bo to wiadomo, że można tam mm, jakoś tam sobie przerobić, ale Ale przede wszystkim właśnie to na początek, żeby się nie porównywać z innymi i, yy, i dać sobie ten czas na to, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że tam ciało się rozciągnie.
Czyli przyjść samemu ze sobą, e, z akceptacją samego siebie i, tak jak powiedziałaś, ze swoimi ograniczeniami.
Mm. Tak, tak. No i na pewno ja, na pewno ja tam nie każę komuś coś robić, tak? Jeśli ktoś nie, nie chce czegoś robić, to ma wybór, że tego nie robi po prostu, tak?
Tak. Mhm. Tak.
To nie o to chodzi.
E, wrócimy teraz do Marty.
No.
Może powiedzcie panie, jak się poznałyście?
To jest historia, zaczyna się od moich problemów zdrowotnych tak naprawdę. Parę lat temu przeszłam dwie operacje kręgosłupa. Fizjoterapeutka zalecała mi ćwiczenia, oczywiście na wzmocnienie mięśni brzucha, mięśni pleców po operacji. Zalecane miałam, żeby wziąć udział albo w jodze, albo w pilatesie.
I tak przypadkiem trafiłam na internecie, na Facebooku, na Anię, która prowadzi jogę. Mi w sumie zależało też na tym, żeby zajęcia odbywały się po polsku, żeby zrozumieć, jak je fachowo dobrze zrobić, żeby sobie nie, nie zrobić jeszcze jakiejś dodatkowej krzywdy. I tak trafiłam do Ani na pierwsze jakieś zajęcia, które odbywały się u niej w mieszkaniu, w bardzo maluśkiej grupce. No tą znajomość, wiadomo, z czasem nam się trochę rozwijała i, i w momencie, kiedy udało mi się dostać do zarządu Piasta, tak naprawdę członkowie Piasta nas wybrali, tak, padła taka inicjatywa z mojej strony, żeby może dać możliwość szerszej grupie ludzi wziąć udział w takich zajęciach, jako też prewencja zdrowotna, czy poradzenia sobie z własnymi problemami, bo wielokrotnie rozmawiając z ludźmi też słyszałam, a ja też mam problemy z kręgosłupem, mnie też boli, ja ciężko pracuję i, i stąd strony właśnie przyszedł pomysł, że, że może by faktycznie spróbować zrobić takie zajęcia. Piast dysponuje salą od, od miasta, którą dostajemy parę razy w miesiącu do dyspozycji i właśnie tak powstały pierwsze zajęcia. Zrobiliśmy je trochę tak eksperymentalnie, można powiedzieć, bo nie spodziewaliśmy się dużej grupy osób, że przyjdzie, co nas, ale bardzo nas to zaskoczyło, bo na pierwszych zajęciach już pojawiło się trzydzieści osób.
Mhm. O, to bardzo ładne.
Więc te zainteresowanie takie to było dla nas ogromnym zaskoczeniem i to nas utwierdziło w tym, że warto takie zajęcia kontynuować.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. No, tak. I w taki sposób e, poznałyście się i zaczęłyście razem współpracować e, w Piaście. Jakie plany macie? Co jeszcze chciałybyście, em, jak chciałybyście się rozwinąć?
Ja, ja bym chciała dodać, że właśnie Marta powiedziała o tym y, kręgosłupie, ale że zajęcia były też o odżywianiu na przykład, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Czyli że o trawieniu dobrym, nie?
Tak.
Czy dobrym, jak, jak dobrze się relaksować, czyli że są poruszane różne tematy jakby, nie?
Mhm. Mhm.
I te tematy chcemy też rozwijać, nie?
Mhm. I w języku polskim.
No tak, w języku polskim. Mhm.
Właśnie tak planów na przyszłość, to ja powiem tak, że zajęcia, które planujemy zazwyczaj z Anią, to jest, my po każdej jodze z ludźmi rozmawiamy, my sobie usiądziemy jeszcze przy stole, rozmawiamy wspólnie, zadają wiele pytań, szczególnie do Ani i my też szukając pomysłu na kolejne zajęcia, inspirujemy się tym, o czym ludzie rozmawiają, z jakimi problemami oni się zmagają i jakie zajęcia mogłyby być przydatne dla kogoś dalej.
Mhm. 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 Tak. Tak. Mhm.
Y, Przez cały okres taki chłodniejszy spotykaliśmy się w pomieszczeniu i teraz padł też taki pomysł, żeby może w tym okresie letnim, teraz kiedy nam się zaczyna bardzo ładna pogoda, żeby zrobić taki kilka zajęć tej jogi na świeżym powietrzu z kontaktem z naturą. Bo też myślimy, że to też jest taki ym, akcent wyciszający, relaksacyjny i y, też powiem, że joga sama w sobie, wiadomo, że to są ćwiczenia, one też wymagają jakiegoś tam wysiłku, ale Ania zawsze prowadzi zajęcia zakończone częścią relaksacyjną, więc może Ania coś o tej części relaksacyjnej więcej powie.
Znaczy to jest tak, że ogólnie ja też mogę powiedzieć, że jak ktoś idzie na jogę, na jakąkolwiek, tak, i po jodze nie ma relaksu, to niech tam więcej nie idzie, <laughs> bo, bo to nie jest prawidłowo podane zajęcia jogi jakiejkolwiek. Zawsze po ćwiczeniach fizycznych musi być relaks, ponieważ on jest bardzo ważny. Wtedy ciało odpoczywa i wtedy wszystko, co to ciało nam wypracowało, ta energia, ona po prostu musi sobie przyjąć się wszystko. I to jest bardzo zdrowe, tak? I to jest zawsze, ja mówię, że to jest ważniejsze nawet. Yy, myślę, że nawet czasami relaks jest sam ważniejszy niż czasami ćwiczenia, nie?
Nie, ćwiczenia. Mhm.
Zależy co dla kogo.
Tak.
Wiem, że ten relaks czasami dla niektórych może być bardzo trudny, ponieważ to jest leżenie i nic nie robienie i czasami to jest trudne dla ludzi, nie?
Mhm. Tak. Masz, masz dwu-, dwudziestoletnie doświadczenie, to wiesz, jak ludzie...
<laughs>
E, re-,
Tak, ja sama na przykład pamiętam swój pierwszy relaks, to też się dziwnie czułam, tak, że y, to jest takie właśnie chwila zatrzymania, nie?
mhm.
I takiego spotkania z sobą.
Tak, tak. Wyciszenie. Mhm. Tak.
I wtedy nie ma już żadnych bodźców i co teraz, nie?
Mhm, mhm.
I tak właśnie jest to takie, taka niepewność wtedy się pojawia. No, z tych planów, no to zobaczymy, co tam jeszcze będzie, prawda? Ale myślę, że na przykład ja prowadziłam przez rok kręgi kobiece też w Niemczech. Pol-, Polki tak, spotkałyśmy się też tak właśnie na dworze, na, na świeżym powietrzu, nad rzeką, albo jak zimą, to u mnie w mieszkaniu, więc fajne, ja zawsze też zachęcam do takich spotkań dla kobiet, tak? Bo ja bardzo cenię Piast, naprawdę super robi y, dużą robotę dla ludzi tutaj w, w Niemczech, dla Polaków. I tak jak Marta powiedziała, że pytają się właśnie, co ludzie potrzebują. To jest piękne, tak? Że nie narzucają swojego zdania, tylko idą z tymi, y, otwierają się jakby na potrzebę te, tych ludzi, tak? Więc to jest super y, i jak najbardziej jestem za tym, żeby tak robić, y, ale też uważam, że troszeczkę można na coś tam swojego podać, więc jakby y, mało jest tych spotkań, tak jak może tych, dla tych kobiet, tak, że często ja widzę na przykład kobiety są w domu pozamykane z dziećmi, tak, zwłaszcza tu w Niemczech to jest duży problem, tak jakby troszeczkę, że mm, Mężczyźni, wiadomo, tą pracę szybko znajdują i jakby się realizują, ale ta kobieta jak tu przyjeżdża, to ja spotykam przynajmniej, jest ograniczona, tak, językowo, ale też przede wszystkim nikogo nie zna i czasami musi całe swoje życie zostawić, tak, w Polsce.
Tak, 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 tak. Mhm. Tak, tak. Mhm. Jest ograniczona, tak, w swoich mhm, mhm. Tak. Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
Więc y, y, o ile tyle są często spotkania na przykład dla dzieci, tak, czy dla rodzin, y, ale ta jakby ta kobieta jest ciągle, mam wrażenie, pomijana, nie?
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam jest troszkę spychana i dla mnie, i dla mnie też było rolą, jak robiłam te kobiece spotkania, żeby właśnie te kobiety wychodziły trochę, nie?
Mhm. Tak, wychodziły z domów. Mhm.
Wychodziły z domu właśnie, spotykały się i widziały, że na przykład spotyka się taką fajną kobietę, która na przykład coś robi i ona wtedy może uwierzyć, że można coś zrobić, tak?
Mhm. Tak, tak. Tak, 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 tak.
Że nie tylko takie życie jest, nie?
Mhm.
Więc y, dla mnie to też jest takim dużym celem, no.
Mhm. To jest bardzo, ym, y, ciekawe, co y, mówisz, co mówicie, ym, dlatego że, y, tak jak sama powiedziałaś, bardzo dużo kobiet nie odnajduje się w Niemczech czy za gra-, za granicami, za granicą, em, więc, y, są, są, y, niestety też pomijane, y, i przebywają w domu i nie wiedzą, dokąd mają pójść, z kim się spotkać.
<laughs> Mhm.
Em, a tutaj w waszym przypadku, no to jest ta możliwość, dajecie możliwość, aby się spotkać i, i, i może również od nowa siebie samą poznać, bo to jest też bardzo ważne.
Tak, to jest właśnie ważne, żeby wyjść, nie? W ogóle i kontaktować się z innymi, żeby się nie zamykać, bo później to następuje taka izolacja, którą też zresztą widzieliśmy w czasie, jak było to całe zamieszanie, tak?
Mhm, tak. Mhm. Tak. Pandemia. Mhm.
Więc jakby to też ludzie potem się trochę pozamykali i trudno jest się później otworzyć, tak?
Tak, tak, tak.
I coś to później tylko pogłębia, nie?
Mhm. Tak.
No, także.
Co mogłabyś, Aniu, powiedzieć jeszcze o terapii dźwiękiem?
Mhm. Ach, terapii dźwiękiem. To niedawno właśnie doświadczyłam tego i jakby w Piaście zawsze biorę ten swój gong.
Mhm. Mhm.
Ciężki, ciężko, te wszystkie misy są ciężkie i w ogóle dzwonki, to wszystko noszę, ale ym, myślę, że to jest ym, piękna jakby ym, droga dla kogoś, kto nie lubi ćwiczyć.
Mhm.
Bo są tacy ludzie. I ja to też rozumiem, ja na przykład nie lubię biegać.
Mhm. Mhm.
No i nie lubię biegać i po prostu nie ma też co się do czegoś zmuszać, prawda?
Tak.
Jeśli to coś nie jest nasze, no to nie zmuszajmy się. A to jest taka droga dla kogoś, która, kto może leżeć, tak?
Mhm.
I w tym właśnie, w tych dźwiękach też yy, fajnie się wszystko otwiera, tak? Energia zaczyna płynąć i przede wszystkim jest to bardzo relaksujące, wyciszające i utulające dla kogoś, więc yy, to jest też taka jakby, yy, ja to mówię, że taka, taka no, praca dla takich ludzi, dla, trochę dla leniuszków, co nie chcą się <laughs> ruszać, ale, ale to jest też wszystko w porządku, więc
Mhm. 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 Tak, tak. Ale dla nich też, y, masz rozwiązanie.
też jest to rozwiązaniem dla nich.
Mhm.
Zresztą no, moc gongu już jest, yy, wiadomo, Nie do opowiedzenia.
Tak, to jest takie, to jest takie wrażenie, jak słyszysz te gongi, tak masz wrażenie, jakby ci ciarki po ciele aż
Hmm.
Mhm, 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 mhm.
przechodziły, nie?
No.
Czy, czy, e, właśnie jaka jest różnica, e, pomiędzy, e, byciem na jodze na żywo i słyszeć właśnie, e, twoje gongi, a na przykład w telewizji?
O, nie da się odtworzyć gongów w telewizji.
Mhm.
Nie da się, nawet próbowali, widziałam gdzieś jakiś film, że ktoś próbował to zrobić i nie ma, nie ma tych wibracji.
Mhm. Tak. Mhm.
Bo to jest, to nie jest dźwięk, to jest wibracja.
Nie ma, tak. Tak, wibracja, aha.
Więc nie da się odtworzyć tej wibracji.
Mhm.
Podobno ktoś, jak ma dużo dobre słuchawki stereofoniczne, też bardzo dobry sprzęt, to, to może.
Mhm.
Ale myślę, że na tak, ktoś, kto ma tak właśnie w domowe, to nie ma takich, takiego, takiego sprzętu, żeby to tak dobrze odtworzyć, nie?
Mhm. Żeby, żeby, tak. Czy joga jest, e, tym samym, co medytacja?
No. To się łączy razem.
Mhm.
Na przykład w jodze kundalini jest tak, że y, my ćwiczymy po to, żeby medytować. Tak naprawdę joga została wymyślona po to, żeby medytować, a nie po to, żeby ćwiczyć, tak?
Tak. Mhm. Mhm, mhm.
Bo chodzi właśnie o to, żeby, że y, oni mm, tak chcieli wyćwiczyć swoje ciało, żeby można było długo później siedzieć w medytacji, żeby nie bolało nic.
Tak. Mhm.
Więc jakby to, to właśnie nawet nie chodzi o to ćwiczenie, yy, tylko chodzi o to, o właśnie o, to, o tą końcówkę, o tą medytację, nie?
Mhm. Tą końcówkę.
Żeby tam właśnie posiedzieć z sobą i zobaczyć, co tam u ciebie.
Mhm. Em, Aniu, y, powiedziałaś, że, mm, prowadzisz również, e, zajęcia indywidualn-, indywidualnie.
Mhm.
Gdzie można ciebie znaleźć, gdzie można się z tobą spotkać?
Mhm. Y, no najlepiej mnie znaleźć na Facebooku. Ja jestem Anna, Ania Shanti Namdas Kaur, zjawiony, takie długie, <laughs> ale tam to jest moje imię duchowe, które dostałam, to jest Shanti, y, oznacza pokój, że takie właśnie niesienie pokoju w takiej medytacji, jakby y, równowaga też taka bym powiedziała, że i chyba też ta sama też to czuję, że to jest właśnie takie dążenie do tego, ym, do jedności jakby, tak?
Mhm. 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 Mhm.
No, mm, i tam można mnie znaleźć na pewno na, na Facebooku czy na Instagramie i skontaktować się ze mną.
Mhm.
Yy, także zachęcam.
Mo-, mówimy tutaj o indywidualnych spotkaniach.
<laughs> Mhm.
Teraz spotkania, Marto, w Piaście.
No najbliższe odbędzie się dwudziestego pierwszego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Mhm.
To jest klub Kontakt na Kattenbergu, tam dysponujemy salą, to jest Kattenberg Mark cztery.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, kiedy będzie emitowany ten materiał, więc y, y, my spotykamy się zazwyczaj, to jest trzecia niedziela miesiąca na jogę, w tym samym miejscu, ale informacje o jodze czy innych propozycjach organizowanych przez Polską Gminę Piast można znaleźć na stronie ferm-, facebookowej Gminy Piast, na, na, stro-, na oficjalnej stronie też internetowej Polskiej Gminy Piast.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm.
No i ja też na naszej, mojej grupie facebookowej Polacy Rodzinne Spotkania N R W też zamieszczamy informacje o tym, co, co w Piaście się dzieje.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tam można, e, was znaleźć, e, i się dowiedzieć.
Kto może przyjść jeszcze na wasze spotkania? Czy są jakieś ograniczenia?
Nie ma ograniczeń. Tak jak powiedziałam, jeśli ktoś nie potrafi na przykład zrobić, to już samo przebywanie jakby w tej energii, że właśnie takiej jakby mm, y, ludzi ćwiczących, to też działa na ciebie tak jakby trochę uspokajająco i relaksująco.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście no nie będzie poruszane ciało, no ale jak, jeśli ktoś nie może, no to też może sobie nawet poleżeć, prawda?
Tak. Mhm. Tak, tak.
No, do niczego nie zmuszamy, prawda?
Uspokoić się. Mhm.
<laughs>
Y, Właśnie tak odnośnie tego twojego pytania, to właśnie przychodzą bardzo różne osoby, nie?
Mhm.
Mhm.
I przychodzi też sporo nawet starszych osób, które by się wydawało, że gdzie joga dla nich, tak, już, że nie dadzą rady, a one sobie ile mogą sobie ćwiczą i przychodzą dla tej atmosfery, żeby się spotkać i, i zrobić coś dobrego.
Tak. Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
Jedną z starszych pań pytałam, y, co ją tak zmotywowało, żeby przyjść kolejny raz, a ona mówi, ta część relaksacyjna.
Tak. Aha, widzisz, tak.
<laughs>
No.
Także dla każdego coś się znajdzie, każdy coś dla siebie znajdzie.
Mhm.
Bo też jest bardzo ważne, aby się spotykać e, właśnie w gronie polonijnym i, i um, utrzymywać ze sobą kontakty.
Tak, tak. Mhm.
I tak jak już wspomniałyśmy o naszych e, polskich kobietach, mamach, żonach, um, jakie mają dzięki wam um, wyjście i um, nie muszą być ograniczone. Co byście chciały jeszcze powiedzieć?
Hmm. Co byś chciała jeszcze powiedzieć?
Marta, ty
Ciężko,
<laughs>
lubisz mówić.
ciężko. Ja lubię mówić.
<laughs> Tak, to, tak.
Co byśmy chciały powiedzieć?
Tak.
Bo odnośnie właśnie tych kobiet też jeszcze, tu wspomniała Ania, że niekiedy nie mają gdzie wyjść.
Mhm. Tak.
To jeżeli mam ocha-, okazję, to też pochwalę inicjatywę, którą ostatnio Piast stworzył.
Mhm.
Dziewczyny od nas z zarządu stworzyły, y, pierwszą w Essen świetlicę dla dzieci, ale ta świetlica ma głównie za zadanie też to, żeby mamy miały okazję się spotkać wspólnie, bo nie one zajmują się dziećmi, tylko jest wynajęta pani przedszkolanka, Polka, która wszystkie zajęcia prowadzi po polsku oczywiście, żeby dzieci miały możliwość kontaktu z rodzinnym językiem, tak, i nauki tego języka, bo w szkole się nie nauczą, tak?
O, to jest bardzo ważne. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak, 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 tak.
Ale mamy mają możliwość w tym momencie w swoim gronie i w swo-, o swoich problemach porozmawiać wspólnie.
Mhm. Tak, tak, tak.
Y, ta świetlica jest czynna, y, raz w tygodniu, w środy, od godziny piętnastej do siedemnastej w Gladbeck, nie?
Mhm. Mhm.
Oficjal-, na oficjalnych stronach Piasta też są informacje o tej świetlicy, więc myślę, że to dla mam takich z dziećmi, które siedzą w domu, właśnie to jest też okazja na to, żeby porozmawiać z innymi kobietami, które mają podobne, przypuszczam, problemy jak one i spotkać się wspólnie.
Też. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak. Mhm. To jest bardzo ważne, co powiedziałaś, także na pewno znajdą się osoby, które będą chciały Przyjechać, e, zobaczyć, może również uczestniczyć w takich zajęciach i spotkaniach właśnie mamy z mamą, bo przeważnie jest tak, że czasami myślimy, że tylko my mamy taki problem, a okazuje się, że inne mamy, inne kobiety również mają takie same problemy, więc ten problem staje się mniejszy. Tak to, to wygląda.
Tak to działa.
Dobrze, dziewczyny, to ja wam bardzo dziękuję za spotkanie. Proszę Państwa, naszymi, naszymi gośćmi była Marta i Ania, które są e, założycielkami, inicjatorkami spotkań z jogą. Ania prowadzi właśnie takie zajęcia. Zapraszamy do Piasta co trzecią niedzielę, tak?
Co trzecią niedzielę, mm, mm, trzecią niedzielę miesiąca zawsze.
Co, co trzecią niedzielę. Tak. Tak, trzecia niedziela miesiąca. E, możecie spotkać się z Anią, z Martą i z wieloma Polakami, którzy chcą się spotkać, którzy chcą poćwiczyć jogę. Także zapraszam i dziękuję jeszcze raz za wywiad.
My też dziękujemy.
My również dziękujemy za gościnę. <laughs>